Dzisiaj mamy dla Was prawdziwą okazję. Mieszkanie w Torrevieja za czterdzieści cztery tysiące dziewięćset euro. Nazywam się Klaudia Czarnecka i jestem z Biura Nieruchomości Home Pandora w Cabo Roig. Wejdźmy do środka. Wchodzimy przez e, niewielki korytarz. Po prawej stronie mamy sypialnię. W sypialni, w sypialni mamy okno, widok e, niezasłonięty. Sypialnia jest całkiem ustawna. Można włożyć łóżko metr sześćdziesiąt, szafkę nocną. Tutaj mamy miejsce na szafę, którą spokojnie można tutaj włożyć drzwi przesuwne i w ten sposób zyskujemy nieco więcej przestrzeni, nieco bardziej e, uporządkowany jest pokój. I przechodzimy do części dziennej. Po drodze mamy łazienkę. Jest wanna, bidet, e, umywalka i W C. Jest również całkiem duża. Można tutaj wykorzystać tą przestrzeń do tego, żeby zlikwidować wannę, e, włożyć prysznic. Tutaj spokojnie wchodzą meble, żeby włożyć kosmetyki, e, wieszaki. Salon z kuchnią i, i jadalnią. E, całe mieszkanie ma około trzydzieści jeden metrów kwadratowych. Tutaj mamy dosyć dużą przestrzeń do zagospodarowania na, na otwartą kuchnię. Mamy bardzo dużo blatu roboczego, jak na metraż, którym dysponujemy. Mamy miejsce, żeby włożyć e, pralkę, piekarnik, płytę i lodówkę. Mamy e, termę, która podgrzewa wodę, e, miejsce na telewizor, część jadalną i tutaj coś, co na pewno Wam się spodoba, czyli widoki na ogród i basen komunalny. Mieszkanie jest bardzo przewiewne i daje, jest na dwie strony świata, także niepotrzebna jest tutaj w żadnym wypadku klimatyzacja, bo wystarczy otworzyć okna i robi się bardzo przyjemny przewiew. Dzisiaj, szczerze mówiąc, mamy temperaturę dosyć wysoką, jak, jak na miesiąc, w którym jesteśmy, czyli na listopad, połowę listopada. I w momencie, kiedy otworzyliśmy i drzwi, i okna, naprawdę bardzo fajna temperatura jest w środku.
Mieszkanie jest jasne, e, jest bardzo dobrze zagospodarowana przestrzeń, bo jest wszystko otwarte, więc spokojnie można tutaj, mamy, no mamy pole do popisu, jeśli chodzi o aranżację. Jeśli ktoś by chciał zrobić remont, mamy tutaj bardzo, bardzo dużo możliwości. Tak jak powiedziałam, mieszkanie kosztuje czterdzieści cztery tysiące euro, e, czterdzieści cztery tysiące dziewięćset dokładnie, mm, trzydzieści jeden metrów, e, miejscowość Torrevieja. Po resztę informacji zapraszamy do wiadomości prywatnej lub do telefonu. Pokażemy Wam jeszcze okolice i widoki. Jeśli przejdziemy tutaj, będziemy wi-, mieć widok, e, piękny na palmy i na morze.